Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witajcie na recenzji kolejnego sosu od ostrych dziejów opartego na Karolinie Reaper Dashbook. Ja jestem Mike Van T.
Ja jestem Sunny Pete. No i będziemy dzisiaj kończyć temat ostrych dziejów, więc tutaj nie ma co się wypowiadać. Ostre dzieje na pewno są Wam dobrze znane. Jeśli nie są dobrze znane, to polecamy zapoznanie się z poprzednimi odcinkami. W tym momencie właśnie całą ofertę, w tym momencie jak mówię te słowa, całą obecną ofertę mamy za sobą.
Tak.
Znaczy zaraz będziemy mieć za sobą, bo jeszcze przed nami jest oczywiście test tutaj tego konkretnie sosu. No to ja Wam już go pokazuję oczywiście w zbliżeniu do kamery. Proszę bardzo, jest to, jak widzicie, Dashbook, żar Karoliny, pikantny sos śliwkowy. 6 tutaj papryczek symbolizuje jego moc. A tutaj możecie zerknąć na skład. Sosik ten oczywiście mamy, jak wszystkie ostre dzieje, mamy dzięki Markowi Milewskiemu, którego serdecznie pozdrawiamy, dziękujemy bardzo. I dzięki niemu właśnie mogliśmy przerobić całą ofertę, kompletną, obowiązującą obecnie ofertę ostrych dziejów. Dobrze, w takim razie no, czas najwyższy zamknąć te ostre dzieje i zapraszamy Was na skrót z live, na którym był on testowany.
Tak.
Zapraszamy do obejrzenia. Mamy tutaj w takim razie Dashboga w wersji Carolina Reaper i sprawdzimy, ocenimy wrażenia zapachowe. Tym razem Mike zaczyna. Mike, lecisz. Z zakładu.
O! Zapach takich wędzonych śliwek. Bardzo fajny, słodki. I też czucie lekko obecność octu jabłkowego, lekko taki kwasik minimalny.
O, ty, on mi się z Matogiem Inferno nieco kojarzy.
Minimalnie można odnieść takie wrażenie takiej obecności pierników. Może minimalnie tak mógłbym się zgodzić, że jest takie podobieństwo.
Czyli mi się ostatnio myli, że to imbir. Nie imbir, tylko Majku poprawnie, goździki.
Goździki.
Ty więcej mam z tym imbirem. Jest to...
Jest podobnie, jest podobnie. Nie jest to to samo, ale jest podobnie.
Powiem tak, połączenie zapachu goździków z zapachem właśnie jakiejś konfitury, dżemu, czegoś takiego, no chyba śliwkowej.
Można się zgodzić.
Chociaż głównie czuję, że to jest jakaś konfitura, bije z tego słodkość. Runda numer 1, Dashbook w wersji opartej na Carolinie Reaper. Taki widok zazwyczaj widzicie przy rundzie numer 3, dwie łyżeczki. Tutaj akurat przypadkowo zrobiłem aż dwie łyżeczki i każda z tych łyżeczek pójdzie na głowę do każdego spaghetti z piccolo, jakie mamy tutaj dla siebie na rundę numer 1 właśnie. Mam nadzieję, że wszystko jasne, jak nie, zresztą zaraz zobaczycie. Let's go! No mamy go tutaj już na łyżeczkach. Dajemy, wymieszamy, mieszamy, robimy zamęt. Myślę, że możemy zaczynać dziś jeszcze smacznego i w końcu zaczynamy rundę.
Myślę, że ja tobie również na pewno. Myślę, że smaczny będzie.
Lecimy w takim razie, jeszcze smacznego, runda numer 1.
Lecimy. Ja tobie również.
Let's go!
Jak zawsze pierwszy strzał jest taki najbardziej dotkliwy, takie szczypnięcie na język, intensywne.
Dla mnie leciutkie szczypanie na język się dopiero zaczyna, takie kosmetyczne.
Dla mnie zawsze jest pierwsze takie intensywne, nie? Dla mnie jest pierwsze intensywne, a potem się przyzwyczajam. Smaku od siebie nie za bardzo dodaję, nie czuję raczej.
No też nie. Dotkliwiej zaczyna się szczypanie w język.
Przy każdym kolejnym widelcu tak, to już zdecydowanie nie ma tego wrażenia, co jest przy pierwszym. Już język już jest tego przyzwyczajony.
O fuck. Poczułem smak tych goździków i z mocniejszą ostrością coś wjechało. Może być źle rozmieszany, albo on po prostu taki jest. Ale daje w język. Mocno.
Mhm.
Teraz ja dostałem strzała.
No rozwija się, ale jest to taki, na takim samym poziomie jak po te poprzednie według mnie.
Czkawka daje na usta.
Nie słyszę czkawki jakiejś. Mówisz czkawkę? Nie słyszę jej, nawet nie widzę. O kurde. Dobra, teraz zauważyłem. O.
Ale on jest mocny. A przy tym czuć fajny ten smak.
Tak?
Ale przy tym czuć ten smak goździków.
Nie. A.
I jest ta ostrość pokaźna. Ale przy tym nie zaburza też smaku spaghetti, więc na razie jest super.
Ja czuję normalnie smak spaghetti i nie mam jakiegoś problemu takiego.
No. Są podobne z ostatnich wersji Carolina Reaper też wrażenia, czyli usta szczypią. Ja już zjadłem.
Powiem ci, że nawet zacząłem już czuć nawet taki lekki posmak goryczy papryk. Takie tło goryczy papryk.
Co ja mogę powiedzieć?
O.
Kurczę, dotkliwe dosyć wrażenia ostrości, ale jak teraz już nie jem i się to wzmacnia, to mam wrażenie, że jednak niby nie jest tak mocny jak poprzednicy, których już testowaliśmy.
Dla mnie na taki sam poziom, identycznie. Teraz wiadomo, usta pieką. Całe wokół jamy ustnej wszystko tutaj na zewnątrz jest wypalone.
Jest piecze, język jest wzmocniony.
W środku troszkę język, trochę język.
Aha.
Ogólnie pozytywnie, jak chodzi o działanie ostrości. Na pewno.
Dosyć mocno jeszcze dla mnie jest to fajne.
No, ciebie tak, no u mnie przybiegło przy pierwszym, potem już jakoś tak.
No. No, jak na razie wypadają pozytywnie. Zobaczymy, jak zapadną z burgera. Ja jestem ciekaw, czy będą wyczuwalne też tak mocno wyraźnie jak poprzednicy, czy też burger zrobi to, co powinien zrobić, czyli je przysłonić, przytłumić. Okej, Dashbook Carolina Reaper. Tym razem będzie dodany do burgera i będzie to runda numer 2. Moi drodzy, lecimy. Zaczynamy rundę numer 2, ale najpierw musimy oczywiście go rozsmarować w tym burgerze.
Tak.
No, czuć bułkę. Czuć bułkę.
Tak.
Aczkolwiek gdzie były te goździki wcześniej?
Ukrył się.
Ukrył się. Zobaczymy, jak mocno się ukrył. Majku, życzę ci smacznego i futrujemy.
No, bo za nosem zjadł. Ja tobie też również, dziękuję.
Runda numer 2. Ojej.
Czuję lekką słodycz, wybijającą się z tym.
Gorąco na języku. Jest delikatny, słodki aromat. Czuć też słoność samego burgera. Trochę dziwnie to nie współgra ze sobą. Aczkolwiek je się to całkiem nieźle.
No.
Ale daje na język. Podobnie jak na spaghetti chyba. Nieco inaczej, ale jest moc.
U mnie na razie tak słabiej, nie? Słabiej, ale to ja wiem, że się ile może rozkręcić. Ostatnio też robisz. Dopiero tak po połowie burgera to się rozkręciło.
Mocno słodką nutę teraz poczułem.
Ja czuję cały czas lekką słodycz, jak przygryzam. Już zacząłem już czuć nawet tło goryczy znowu, wbijające się takie coraz intensywniejsze tło goryczy papryk.
No, ale tej goryczy nadal nie odczuwam. Wcześniej tym spaghetti też nie odczuwałem.
O! Może przy tym... No, przy tym gryzie? Dobra. Zgadzam się, jest gorycz. Lekko, bo lekko, ale jest.
Język coraz mnie bardziej piecze.
Wow. U mnie na stałym poziomie, ale o, jakby na gardło teraz coś poszło.
Już mam w tej chwili mocniejszy na pewno odbiór niż spaghetti. Już w tej chwili na pewno już mocniej.
Jest taka ostrość pod gorąco podchodząca.
U mnie jest nieprzyjemność na języku. Jak chodzi o języku, ostrość jest dotkliwa, dotkliwa.
Mi tak wypala język, że to wręcz go znieczula lekko.
Zaatakował ten język. I czuję, wypalony jest taki wręcz. Ja bym go przetarł lekko tak pumeksem, tak chamsko.
Tam, no. Wypalające gorąco, jak chodzi o ostrość. Chociaż nie jest chyba tak dotkliwe, cholera, jak mogło być spaghetti. Najmocniej rozkręcone było. Dziwnie to powiedziałem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi.
To u mnie zdecydowanie na pewno mocniej spaghetti.
I były takie gry... Nie, każdy gryz, jak chodzi o ostrość, utrzymał się na równym poziomie, moim zdaniem. Dla mnie cały czas tak samo. Czas na finał! Dashbook Carolina Reaper. Runda numer 3, prosto z łychy. Lecimy. Okej, no to co? No to chyba pozostało nam już tylko sprawdzić ostatecznie, co jest...
Tak.
Jaki jest ten sos, po prostu. Jaki jest ten sos?
Tak, co się kryje pod tym dashbogiem?
Słodkość, goryczka, moc. Jak to się będzie teraz prezentować w tej postaci? Dobrze, to co, lecimy?
Lecimy.
3, 4. Głównie dżem teraz. Pierwszy raz czuję bardzo wyraźnie dżem.
Coś takiego.
Konfitury jakby. Wychodzi goryczka.
Tak, trochę mam wrażenie właśnie jakbym jadł dżem śliwkowy z suszonych śliwek zrobiony taki. Czuć słodkość na początku, teraz wchodzi goryczka papryk, zdecydowanie dosyć nawet silna. Ostrość też, no kurde, no nie, tutaj już ostrość na pewno jest chyba trochę wyższa niż tych poprzednich. Jakoś taka kurde, bardziej doskwiera trochę. Oj, no, zaczynam.
Rozkręca się. Początkowo sobie pomyślałem, kurde, ostrości za bardzo nie czuję, ale wiedziałem, dobra, to pewnie walnie potem.
Po tej, zamiast tej goryczki nawet czuję nawet już świeżość superhotów, nawet taką poczułem, taką znaną świeżość superhotów w tym.
I zaczyna nawalać.
No nie, no ten kurde jest mocny, nie? Ten, chodzi o tą ostrość, jest Carolina Reaper, to tamte dwa były se, nie? Ale ten już kurde no, rozgrzewa się, cały czas rozkręca, rozpala, cały język płonie. Gardło jeszcze nie, ale język strasznie. A to u ciebie jak to sam wygląda?
Wypala język, właśnie staram się za dużo nie mówić, staram się skupić, bo jest to ból jak najbardziej do wytrzymania, choć jest mocny.
Jest.
Wychodzi na usta.
U mnie, kurde,
Przy mówieniu nawet na gardło zaczyna teraz atakować, mocno. To jest mocno!
u mnie język.
Język też.
U mnie strasznie język, wiesz, rozpala.
O, proszę podać chusteczkę, bo czuję, że to zaczyna lecieć. Nie wiem, co powiedzieć, kurczę. Bardzo skoncentrował się na języku. Jest to taka wypalająca moc.
Tak, jest, tak, jest.
Co ciekawe, nie czuję, żeby w ogóle schodził po gardle, że wypala gardło, schodzi na dół.
Nie, u mnie zdecydowanie na język, strasznie język, wiesz.
Zatrzymał się strasznie na język.
W każdym obrębie języka, w każdym jego miejscu.
O! Zaczynam czuć tu. Pominęło tutaj, ale zaczynam czuć tu lekko, nad brzuchem.
Mhm.
O, i na brzuchu też. Jest gorąco.
Przynieś mleko, jak możesz. Na wszelki asekuracyjny wypadek.
A wszelki wielki.
No to u mnie już na dobrą sprawę z mleko już zniwelowało z języka, lekkie już tylko takie Pieczenie czuję, ale tak już objawu już żadnej jakiejś taki nie ma.
No, chcieliśmy głównie uratować brzuch, bo zapowiadał się, że będzie taki sam ból jak po ostatnich ostrych dziejach.
Zaskoczył. Brzuch. Tak. No.
Ale język już słabnął. Mleko oczywiście go wzmocniło, nadal do wypalania, ale nawet mimo tego wzmocnienia dosyć szybko teraz już się kończy.
No. Tak.
Czuję, że jest okej. Okej, jesteśmy z powrotem. Ostre dzieje już można powiedzieć zakończone, przetestowane.
Dokładnie.
Nie do końca jeszcze, ponieważ zostały jeszcze nam te formalności. Nie tylko formalności, też najważniejsze rzeczy, czyli samo podsumowanie i opowiedzenie o nim. Ale zanim to jeszcze oczywiście też garść innych bardzo ważnych informacji. Zaczniemy oczywiście wpierw od ocen. Jakie oceny ten sos od nas dostaje? Ode mnie oceny dostaje on następujące. Zapach 4, smak 3,5, ostrość 3.
Ode mnie dostaje identyczną cenę, czyli to jest zapach 4, smak 3,5, ostrość 3.
Okej, więc w podsumowaniu moich ocen wychodzi mi średnia 3,5.
Po moich jest to też 3,5.
A więc średnia ocena końcowa to 3,5.
3,5.
Wow, tak jest. Okej, przejdźmy więc teraz do rankingu.
Tak, i otwieramy kategorię sosów ostrych.
Tak jest, w tejże kategorii znajdujemy się w okolicach miejsca 20. No ponieważ mamy tutaj, zdradzimy Wam, że wyceniliśmy naszego dzisiejszego bohatera na 41 tysięcy, w związku z czym ma tylko starcie z Hellfire Evil Bastard. I w tym wypadku wygrywa, no ma dosyć wyższą średnią dokładnie i zajmuje pozycję numer 21, strącając właśnie Hellfire Evil Bastard z niej i zajmuje tą pozycję ze średnią 3,5. Okej, to by było jak tyle, jeśli chodzi o ranking. Ranking już znika, widzicie nas z powrotem. Okej. Cóż można powiedzieć o tym finalnych ostrych dziejach, jakby nie patrzeć, bo zamykają tą właśnie obecną ofertę?
Mhm.
Może od początku. Zapach. Bardzo pozytywnie zapach zaskoczył tą nutą słodkości.
Bardzo pozytywny, tak. Trochę tutaj wędzony śliwek, ale ty to powiedziałeś jednak bardziej ci się to kojarzy z hot dogiem.
Właśnie, to chciałem powiedzieć, te goździki, które, kurczę, których pamiętam lata temu nie lubiłem, raczej zapowiadały dla mnie wrażenia niefajne, aczkolwiek, ale teraz.
Cały czas chyba nie lubisz, bo jeszcze niedawno na filmie z Pueblo powiedziałeś, że to nie jest zapach, który lubisz.
No cały czas faktycznie nie przepadam za tymi goździkami, czyli tak zwanym zapachem pierników, a ja mam wrażenie, że lata temu to bardzo, bardzo tego nie lubiłem, a teraz mam wrażenie, że przy tych ostrych dziejach to pierwszy raz mogę powiedzieć, że tak no sympatyczny mi się wydał, bo nie był tak intensywny.
No nie, bo to jest różnica, jest różnica.
Nigdy nie był tak intensywny.
Ja w ogóle na przykład takiego nie czułem. Zbliżony bardzo, ale jednak są różnice.
No i zapach zapowiedział bardzo fajne wrażenia smakowe.
Mhm.
I te wrażenia smakowe, kurczę, no nie, że były jakieś wow, super wybitne, ale bardzo dobre.
Na początku tak, zanim się jeszcze przełknęło, było czuć zdecydowanie taką słodycz konfiturową, właśnie jakiś dżem ze śliwek.
Było czuć słodkość. W spaghetti może najmniej.
No nie, spaghetti nie było.
Wyraźnie już nieco z burgera, a w pełnej mocy i krasie zupełnie inaczej, zupełnie innym natężeniu, takim normalnym, bo już złych to czuć.
Tak. Było.
Pojawiła się również ta gorycz papryk, która w burgerze była zauważalna.
Zdecydowanie. Była.
W spaghetti chyba najmniej, aczkolwiek też już była.
Spaghetti, no... A czy ja tylko cień słyszałem? Czy czułem, ty nie mówię, że nic.
Cień słyszałeś, dobrze.
Nie. <laughs> No, cień.
Ale wiadomo, o co chodzi.
No.
Ale no skupiając się na łyżce, to tak, no było to w smaku wyczuwalne i pojawiło się dosyć, no pojawiło się mocno, po prostu pojawiło się mocno, kiedy ta już ta słodkość ustąpiła.
Tak. Tak, dosyć intensywnie, no.
Więc bardzo fajnie się sprawdził.
Mhm.
Tania go w sumie nie, jego walorów jakby nie odbierały ostrości.
Tak. Tym razem moc na tej Caroliny Reaper, no już była zdecydowana, no już tutaj jednak ocena 47 tysięcy SKU wskazuje, że jest to sos według naszej oceny najmocniejszy z oferty Ostrych Dziejów.
Mhm. Tak, mam wrażenie, że on działał dosyć skoncentrowanie. Miał swoje epicentrum, przynajmniej u mnie.
Mhm.
Na języku, usta i gardło też dostawały i bardzo to wrażenie z tego skonkretyzowania podbijał dla mnie fakt, że to było poczucie takiego gorąca, które wręcz wypalało, znieczulało.
Język, tak, u mnie też to samo.
Mike to przyrównał też do Pumeksu w swoich uczuciach.
Trochę jakby przetrzeć język, no.
Jakby przetrzeć, aż w tą stronę ja bym nie szedł tak mocno, aczkolwiek też coś w tym jest. Dla mnie jednak najbardziej mocniej przemawia to skojarzenie takiej, że to było aż tak gorące, tak palące, że aż znieczulało. I nie każdy sos tak działa. To jest w sumie nawet rzadkość, kiedy sos tak konkretnie działa w ten sposób, że to gorąco jest aż tak mocno odczuwalne. Bo to nie było palenie takie, czy odczuwanie ostrości, tylko to gorąco. To jest jednak różnica. Nie wiem dokładnie, jak to lepiej wam opisać tak słowami po prostu. To trzeba jednak, mi się wydaje, poczuć. I tutaj zdecydowanie te ostre dzieje się na tle innych wyróżniały. Tym właśnie sposobem, jak działa ostrość i tym wyraźnym, słodkim smakiem.
Tak.
Więc myślę, że mogę polecić. Możemy polecić.
Jasne, te można.
Mhm. Naprawdę. Na stronie...
Ogólnie no, zaczęliśmy Ostre Dzieje, przygodę z nimi od bardzo negatywnego spojrzenia, ale skończyliśmy na naprawdę pozytywnym, tak.
Tak. Pozytywnej nucie.
I teraz patrzymy na Ostre Dzieje jako na firmę, która robi dobre rzeczy.
Przychylnie. Przychylnie patrzymy.
Przechylnym okiem, tak, zdecydowanie.
Przychylnym okiem. Jest bardzo fajnie.
Była pomyłka, nie, jakieś niedociągnięcie z tymi fermentowanymi.
Na początku.
Wycofali to na szczęście na razie z oferty, nie ma żadnych fermentowanych i dobrze, bo to naprawdę był potężny strzał w stopę w ich wykonaniu. Skupili się na tym, co umieją robić, czyli te sosy gotowane i tu jest spoko, nie?
Mhm. A dla tych, którzy mają już ostrych dziejów serdecznie dość, a wiemy, że wśród widzów są tacy, no to mówimy im, z radością Wam ogłaszamy, że jest to bodajże część 8, jeśli dobrze liczę.
Aha. Tak.
I na tym kończymy. 8 części, na których zaprezentowaliśmy nawet nie wiem ile sosów, ale dużo.
Kilkanaście.
Kilkanaście sosów na pewno. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, nie ma losowania, to tak formalnie tylko mówię, wiecie, o co chodzi. Na pewno no musicie wiedzieć, o co chodzi, bo już to trwa tak długo, że musicie być pewni.
No jasna sprawa.
No i na tym wypadku nie pozostaje nam nic innego, jak już pożegnać się. Ja jestem Sonny Pete.
Jestem Ivan T.
To był konkretnie Dashboard Carolina Reaper testowany, który zamyka właśnie sagę ostrych dziejów, można powiedzieć.
Długą sagę bardzo.
Bardzo długą, a my widzimy się na kolejnych naszych tam ostrych historiach, przygodach, różnych wyczynach.
W różnych klimatach, odcieniach, smakach, ostrościach, bo nie ma być super mocno, nie ma nas zabijać, ma być smacznie i ciekawie i z odpowiednią ilością ostrości.
No. Tak.
I myślę, że poniekąd ten sos bardzo się do tego jest blisko, żeby właśnie pod tym kątem nas zadowolić i spełnić nasze oczekiwania pod tym kątem.
Spełnię. Tak.
I takich rzeczy się właśnie, myślę, należy przede wszystkim nas spodziewać. Dobrze, nie przedłużam już w takim razie. Do zobaczenia wkrótce. See ya!
No, trzymajcie się fajnie. Ja nie mogę ruszać językiem, tak boli.
Ale boli! Ale boli w chuj, teraz bardziej ten język!
Tutaj trochę <coughs> lekko gardło tu grzeje. No, to się zgadza, że teraz dopiero jest pierdolnięcie. Wow.
Było.
Kaszobełt.